Witam wszystkich uczestników Marszu Śledzia, tych zakwalifikowanych i tych, co jeszcze walczą w konkursach albo przyjdą na last minute. Jestem na rekonesansie, mniej więcej w 1/3 naszej trasy. Wybrałem się tu kajakiem. Pada deszcz, woda faktycznie nie jest specjalnie ciepła, ale nie jest też bardzo zimna. Za mną rozciąga się pierwsza sucha rewa, część rybitwie mielizny, czyli trochę suchego wystaje. Nie ma go może specjalnie dużo, ale bywały czasy, że było jej mniej. Po co tu jestem? Sprawdzić, ile wystaje suchego lądu, ale też chciałem Wam powiedzieć, co ze sobą zabrać, bo jest to bardzo istotny element, o który często pytacie. Trzeba mieć coś na nogi. Ja zawsze używam jungle boots, ale mogą być też buty piankowe czy surfingowe, a nawet zwykłe trampki. Nie zabierajcie tylko klapek. Dlaczego potrzebujemy coś na nogi? Żeby się nie pokaleczyć. Zobaczcie, ile tutaj jest muszli. Po takiej trasie idziemy około 7 km. Bardzo łatwo rozciąć stopę, a ze skaleczoną stopą tego marszu nie ukończycie. Następny element. Kamizelka. Przypominam, że kapok albo kamizelka są obowiązkowe, tak samo jak pianka. Piankę również obojętnie długą, krótką, cienką czy grubą, ale trzeba ze sobą mieć na pewno w tym roku, bo temperatura nie będzie wyższa niż 18 stopni, mówię o temperaturze wody. Mogą się przydać płetwy, oczywiście głównie dla kategorii Extreme, ale nie tylko. Ale pamiętajcie, płetwy się sprawdzają dla tych, którzy potrafią w nich pływać i potrafią się nimi posługiwać. Jeżeli macie pierwszy raz wziąć ze sobą płetwy na pływanie w morzu, to lepiej zostawcie je w domu. Maska, fajka. Bardzo przydatny sprzęt przy holowaniu na linie, również dla kategorii Extreme. Okularki. Jeżeli nie pływaliście z maską i z fajką, lepiej wziąć zwykłe okularki. Co mamy jeszcze? Pokrowiec na telefon. Ja używam standardowego, nie mam żadnych wyrafinowanych telefonów i on już od kilku lat sprawuje się bardzo dobrze. I mój telefon robi zdjęcia, ciągle działa i wszystko jest w porządku. Co jeszcze? Rękawice. Warto zabrać ze sobą rękawice na ostatni etap. Tam, gdzie będziecie trzymać się lin i na linach będziecie przeciągani. Zawsze lepiej linę trzymać w rękawicy niż gołą ręką. To przeciąganie to jest prawie godzina, więc polecam również rękawice. Worek.
Dostaniecie worki na depozyt, na suche rzeczy, ale jeżeli chcecie mieć coś przy sobie, na przykład taki właśnie mały tobołek, to zabezpieczcie się w mały plecak albo tego typu worek, który możecie mieć na sobie, żeby na przykład zmieścić tam wodę, jakiś baton energetyczny, zanim dojdziemy do przystanku, gdzie dostaniecie obowiązkowego śledzia, bułkę i banana. Może będziecie chcieli się jednak napić, więc warto też coś drobnego mieć przy sobie, bo nie zawsze łodzie asekuracyjne będą dostępne. Co jeszcze? Kurtka wiatrówka. Kurtka wiatrówka, lekka, może być taka jak na rower. Nie waży wiele, nie zajmuje dużo miejsca, może być mokra. Bardziej chodzi o to, żeby osłonić nas przed wiatrem. Ani pianka, ani kamizelka nie oszczędzą nam podmuchu wiatru, więc czasami trzeba na to wszystko jeszcze założyć taką kurtkę wiatrówkę, żeby te 7 km nie wywiało z nas dobrego humoru, a przede wszystkim ciepła, żebyśmy je zachowali na ostatni etap. To chyba tyle z moich porad. Mogę tylko powiedzieć, że woda jest czysta, suchy ląd wystaje. Na razie zaklinamy ciągle pogodę, bo ciągle jest na granicy. Na razie czwartek, piątek ma być wręcz huraganowo. Mamy nadzieję, że do soboty wiatr osłabnie i będziemy mogli tą trasę pokonać. Dzisiaj trochę deszczowo. Pozdrawiam wszystkich z nad Zatoki Puckiej, z Wyspy Radzia, z trasu Marszu Śledzia, z Rybitwiej Mielizny. Do zobaczenia i słuchajcie dalszych komunikatów.